Czwarta edycja w zmienionym miejscu, bo w tym roku postanowiliśmy to dzięki pani dyrektor tego miejsca zrobić w bibliotece w centrum. Czwarta była co roku, zdarzyła się wiosenna, pierwszy raz. Idea siostrzeństwa, idea wsparcia i relacji. To są takie nadrzędne nam przyświecające cechy, dzięki którym możemy się tutaj spotykać.
Biblioteka jest dla mnie niezwykłym miejscem. Po pierwsze dlatego, że dopiero ją odkrywam, bo jestem tutaj dyrektorką od miesiąca i na razie to po prostu wszystkim się zachwycam i czuję taką dobrą energię tego miejsca.
Cieszę się, że nowa dyrekcja biblioteki pokazuje, że to miejsce ma potencjał, chce go pokazywać, no i zrzesza te osoby, które dają wiele temu miastu.
Temat tej konferencji to w poszukiwaniu wewnętrznej wolności. Nie ukrywam, że inspiracją do tego czwartego spotkania były książki pani Natalii de Barbaro. Jak sobie wymarzyłam, żeby ją spotkać, to pani Aleksandra Klich mi to umożliwiła. Zaprosiłam panią de Barbaro na nasze spotkanie, bardzo się z tego cieszę. To będzie moment, w którym my też będziemy bardzo czuły, rezonowały, tutaj będą emocje.
Myślę, że coraz bardziej podkreśla wagę i rolę kobiet w mieście. Bardzo ważne, że to one same się organizują. Miasto współorganizuje, pomaga częściowo przez obiekty, ale tak naprawdę ten potencjał tkwi w osobach. Myślę, że pani Magda Moczała, ale też ten zestaw kobiet, które przychodzą i chcą dzielić się swoimi spostrzeżeniami, swoimi problemami, ale też pokazywać, w jaki sposób twórczy rozwijały swoje firmy, swoje pasje, swoje zainteresowania.
Rzeczywiście takie integrowanie środowiska kobiecego, to, że my chcemy być razem, że my chcemy wymieniać się doświadczeniami, że wierzymy w to, że jak sobie coś opowiemy, to po pierwsze pomyślimy, o, to nie tylko ja tak mam, to inna kobieta też to przeżyła, czyli nie jest to nic strasznego. A po drugie, o, druga kobieta przeżyła to i wyciągnęła wnioski i się to udało, czyli ja też to mogę zrobić. Czyli takie dzielenie się doświadczeniami, wspieranie się, a jednocześnie wzbogacanie się, korzystanie z cudzych doświadczeń. To jest coś niezwykłego i myślę, że Rybnik bardzo tego potrzebuje.
Dzisiaj w przestrzeniach biblioteki, wcześniej na kopalni Ignacy, mamy poczucie, że my możemy więcej. Jak, oczywiście jest wiele imprez, ale jakby ta potrzeba bliskiej relacji bierze górę. My w grupie możemy więcej, nawet się wspierając, to, to jest dużo. Często, gęsto tutaj się okazuje, że zawodowe kontakty z tego wynikają. Uważamy, że jest ogromne zapotrzebowanie. Nie mamy tutaj imprezy sponsorskiej, więc my się spotykamy właśnie dla relacji, po to, żeby posłuchać, żeby się wesprzeć, też żeby nawiązać relacje i tutaj się to bardzo tak mięsiście odbywa.
Myślę, że każdy człowiek potrzebuje wolności. Wolności przede wszystkim takiej wewnętrznej, w, w myśleniu, w pozwoleniu sobie na przeżywanie, ale też na rozumienie tego, co się z człowiekiem dzieje i na takiej nauce, jak respektować też wolność innych ludzi, gdzie jest granica naszej wolności, gdzie zaczyna się granica wolności drugiego człowieka. Także myślę, że to jest ważne i dla kobiet, i dla mężczyzn, i dla dzieci, tak naprawdę jako ma- małych ludzi, którzy się tego uczą. Kobiety tak ruszyły z impetem tak naprawdę do tego swojego rozwoju, do wymiany, do szukania kobiecości, do odkrywania siebie troszeczkę na nowo. Wydaje mi się, że fajnie, że za tym również pomalutku podążają panowie, że też szukają takiej nowej męskości, e, potrzebnej, nietoksycznej, e, niedominującej. I myślę, że to, co dzisiaj żeśmy mówili, to też jest ważne, żebyśmy my jako kobiety nie odbiły troszeczkę piłeczki w drugą stronę, to znaczy, żebyśmy nie poszły w kierunku dominacji kobiet nad y, płcią przeciwną czy nad innymi osobami, że to szukanie tego balansu jest naprawdę trudne, ale myślę, że warte, bo tylko tak możemy budować zdrowe relacje.